Wcielał się w czarne charaktery. W rzeczywistości miał złote serce. Aktor został znaleziony martwy w swoim mieszkaniu przy ulicy Lower East Side w Nowym Jorku. Przyczyna zgonu nie została ujawniona, podała stacja N B C News. Gregg Edwards relacjonował, że w mieszkaniu aktora przez ponad dobę grała muzyka, co sprawiło, że jego mieszkanie zostało skontrolowane. Przyznał, że osobiście rozmawiał z artystą na początku tygodnia. Peter Greene zapadł w pamięci widzów przede wszystkim za sprawą produkcji, w których wcielił się w rol przestępców. Tak było w przypadku Pulp Fiction, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok, Quentina Tarantino, gdzie zagrał Zidę, sadystycznego gwałciciela i ochroniarza. Wcielił się również w Dorianę, czarny charakter w Masce, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok, Jima Carreya. Nikt lepiej nie zagrał złego faceta niż Peter, wspominał Gregg Edwards w rozmowie z amerykańskimi mediami. Ale miał łagodną stronę, której większość ludzi nigdy nie dostrzegała. Miał też złote serce, dodał menadżer. Rola pierwszoplanowa. Zagrał postać pełną cierpienia. Choć Greene został zapamiętany przede wszystkim z ról drugoplanowych, w swoim dorobku miał również rol pierwszoplanowe. Zagrał między innymi w filmie Domyty, Ogolony, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci rok, gdzie wcielił się w mężczyznę ze schizofrenią, który był podejrzany o morderstwo, do tego okaleczał się. Peter Greene wcielił się w przekonującą, pełną cierpienia, niestabilną postać kogoś, kto nawet nie musiał się pociąć, żeby zwrócić uwagę publiczności, recenzowano wówczas na łamach New York Timesa. Wystąpił z Denzelem Washingtonem. Miłośnicy kina mogą go również kojarzyć z takich filmów, jak Podejrzani czy Dzień próby. W Podejrzanych Greene wcielił się w postać pasera Redfoota, który informuje ekipę kryminalną o możliwości obrabowania jubilera i ostatecznie ginie podczas kolejnego napadu. W dniu próby wcielił się w Jeffa, detektywa postrzelonego przez Elanzo Harrisa, granego przez Denzela Washingtona, gdy skorumpowana grupa próbuje wymyślić historię, aby ukryć morderstwo z zimną krwią byłego funkcjonariusza Wydziału Narkotykowego, przypomniał portal N B C News. Peter Greene pochodził z Montclair w stanie New Jersey, urodził się ósmego października roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Karierę aktorską rozpoczął po dwudziestym roku życia, gdy mieszkał już w Nowym Jorku. Pozostawił siostrę i brata, przekazał menadżer aktora.